Hej, to jest Porsche Macan cztery, a ja w tym tygodniu miałem okazję spędzić parę dni z tym pierwszym elektrycznym S U V-em od Porsche. Nie wiem jak wam, ale mi z wyglądu ten samochód się bardzo podoba, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Przy czym pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że nowy Macan jest o dziesięć centymetrów dłuższy od swojego poprzednika. Co też przekłada się na to, że ma na przykład większy bagażnik, który obecnie jest pełen moich rzeczy. Mamy tutaj pięćset dwadzieścia litrów bagażnika, a jeżeli byśmy złożyli tylne siedzenia, to jest to około tysiąc czterysta litrów. Z przodu także mamy bagażnik osiemdziesiąt siedem litrów, który możemy otworzyć za pomocą kluczyka. O tutaj. Który jest idealny na kable i różnego rodzaju inne, mniejsze rzeczy. Albo jeżeli <laughs> zapełni Wam się bagażnik z przodu. Przyspieszenie do setki w pięć i dwie sekundy, a zasięg jest nawet do siedmiuset osiemdziesięciu dwóch kilometrów. To jest naprawdę spora liczba, przy czym jeżdżąc po mieście, realny zasięg, który możemy osiągnąć, to jest około pięciuset do sześciuset kilometrów w zależności od tego, jak dużo zużywamy energii. Na pokładzie mamy tak, dach panoramiczny, podgrzewane fotele, dużo takich akcentów drewnianych, bardzo ładne, jasne wnętrze, rewelacyjne audio od Bose, naprawdę nie, nie zawiodłem się. Moim zdaniem w tym samochodzie gra lepiej niż w innych nawet modelach Porsche. Z tyłu także mamy miejsce, akurat jak usiądę za sobą, to zostało nam jeszcze tyle. Dwa ekrany do obsługi wszystkich multimediów. Tutaj mamy zegary, tutaj mamy system multimedialny. Opcjonalnie można tutaj dokupić ekran dla pasażera, ale nie wydaje mi się, żeby to było niezbędne. A na pokładzie czterysta osiem koni, sześćset pięćdziesiąt newtonometrów, stu kilowatowa bateria. No i macie S U V od Porsche. Samochód obecnie, jak sprawdziłem na stronie Porsche, zaczyna się od trzystu osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy tego rodzaju film Wam się spodobał. A tymczasem ja ruszam, żeby Macana oddać.